Dzień dobry. Znajdujemy się w Ustroniu Morskim na naszej kolejnej inwestycji. To jest Belmonte Hotel Ustronie Morskie. Po sukcesie Belmonte Hotel Krynica-Zdrój zdecydowaliśmy się zainwestować właśnie tutaj nasze pieniądze w realizację kolejnego projektu hotelowego. To, co oferujemy naszym inwestorom, to jest unikalne w kategorii Polski, dlatego że jako spółka jesteśmy większościowym inwestorem w hotelu i oferujemy do sprzedaży jedynie kilkadziesiąt jednostek pokoi inwestycyjnych dla wybranych inwestorów. Mogą liczyć przede wszystkim na sprawdzony model biznesowy. Wiemy, jak prowadzić hotel, jak nim zarządzać, jak generować zyski i ciekawe zwroty dla inwestorów, jak też długoterminową inwestycję, która będzie pracowała dla nich nie przez 2 czy 3 lata, tylko przez dziesięciolecia.